Cześć, witajcie moi drodzy. Nowa kawa jest. Ja siadam do nagrywania kolejnej powtórki podesłanej mm, przez was. Wy oczywiście widzicie ten materiał e, innego dnia. Dopiero co na kanale widzieliście fenomenalny wynik na bezecie, a dzisiaj pokażę wam również świetny wynik uszkodzeń wykręcony przez naszego dzisiejszego bohatera. Naszym dzisiejszym bohaterem jest Uwen z klanu Wave. W Plutonie był z Nersulem, który grał na Renegacie S U sto trzydzieści P M. No na pewno nie możemy powiedzieć w tym T D ku, że jest to pojazd nowy. Jest to pojazd, który już w grze troszkę... Yy, troszkę już jest. No trochę czasu minęło, od kiedy został wprowadzony ten radziecki T D K. T D K z fajnym camo, yy, obrotową w pewnym zakresie wieżą, niezbyt może dobrą mobilnością, ale za to solidnym pierdyknięciem. Mamy tutaj pięćset dwadzieścia alfy, dwieście czterdzieści trzy peny na podstawce, trzysta dwadzieścia na hitach, hity tysiąc trzydzieści metrów, metrów na sekundę, prędkość pocisku. Tyle samo co cerki? Ciekawe, nawet nie wiedziałem, powiem wam szczerze. Da, da, ja ogólnie S U sto trzydzieści P M dość dawno nie grałem. Mamy tutaj e, piękny strzał z podpałą. No, konkretny kaliber działa, robi te swoje, że często niszczymy jakieś moduły, podpalamy. Mamy mapę też L H L u w trybie spotkaniowych i spotkaniowym, przepraszam, i zobaczcie, dwa strzały i już doświadczonego gracza w K W trzy nie ma, bo wiadomo, że kto ma K W trzy, ten jest doświadczonym graczem. No, jego doświadczenie jednak nie było najlepsze przy tym wyjeździe na środek mapy, a już całkiem na poważnie, no B Z sto siedemdziesiąt sześć ma chore uszkodzenia na swoim tierze, ten Tedek ma te uszkodzenia zdecydowanie mniejsze, ale też potrafi, potrafi przypierdzielić i należy się liczyć z tą armatą, a na, w tej bitwie zobaczycie, że naprawdę, jeżeli przeciwnicy ładnie współpracują, dobrze wyjeżdżają, a my możemy mądrze stać, to uszkodzenia potrafią też zrobić się same. Tiery dziewiąte i siódme też, tych siódemek, no między innymi jak ta K W trójka, no za dużo nie było, ale jakieś uszkodzenia na nich można zrobić. Plus jest taki, że nie ma artylerii, dlatego że no, S U sto trzydzieści P M całkowicie nie ma pancerza i jest bardzo podatna na pociski odłamkowo-burzące, więc też taka artka, czy chociażby właśnie takie bezety robią bardzo duże kuku suce. My mamy jeden do dwóch, dwa tysiące czterysta uszkodzeń zrobionych. Ta bitwa nie będzie jakoś bardzo dynamiczna, ale przyznam szczerze, że jak zobaczyłem wynik uszkodzeń na tym T D ku, no to było takie wow. O, teraz sporo się dostaje powtórek właśnie z tymi nowymi bezetami, gdzie jednak królują właśnie nowsze czołgi, a S U sto trzydzieści P M do nowszych czołgów już bym nie zaliczał. Oczywiście też ze względu na wysyp B Z-ów na pociskach odłamkowo-burzących, jak dostaniecie spota na takiej suce, momentalnie tracicie H P ki, bo grając B Z-em ładne pestki w takie suki robiłem, ale tu akurat jest fajne losowanie i tego się bać nie trzeba. Widzimy Semowentę, które przemieszcza się też, jeśli chodzi o rozjazd, mamy dużo czołgów w okolicach bazy, więc przy wjechaniu naszych sił w kapa, no presja będzie dość mocna, dość intensywna i przeciwnicy mogą zostać skapowani, bo jeśli chodzi o rozjazd, to teraz też tutaj, no niestety widzicie pewnie na minimapie, to przeciwnik zagrał północ, kiedy nasza drużyna gra południe, więc za chwilę nasz bohater powinien mieć niezłą strzelnicę. Najważniejsze, żeby ten T dziewięćdziesiąt pięć i pojazdy, które żyją, trzymały się jak najdłużej, żeby nasz bohater mógł po prostu strzelać, ładować, strzelać, ładować. Jego plutonowy już niestety skończył udział w bitwie, też zapewne zauważyliście, że póki co tutaj, tutaj Uwen strzela z hitów dość mocno, no chociażby w tego A M X-a trzynaście pięćdziesiąt siedem ten strzał z hita nie ma aż tak dużego znaczenia, ale też nasz bohater robił misję na obiekta dwieście sześćdziesiąt i na, i, i na Excalibura i jak zobaczycie, nieraz się mnie pytacie, Dedu, na jakim T D ku robić misję taką czy owaką? I zazwyczaj mówię na dziesiątym tierze, a Uwen pokaże, że no niekoniecznie musicie mieć dyszkę, niekoniecznie musicie mieć dyszkę. trzy do sześciu, przegrywamy. Kolejny, kolejny strzał udany w T czterdzieści cztery, już prawie cztery tysiące uszkodzeń zrobionych, cztery do sześciu. No i mamy trzy czołgi nasze w kapie. Najgorsze, co może być w sytuacji, kiedy wam siada dobra bitwa i czujecie, że ro-, robicie naprawdę srogi wynik, a gracie spotkaniówkę i wasze czołgi wjadą w kapa i już się stamtąd nie ruszą, a przeciwnicy nie chcą tego zdekapować. No to jest wkurzające. Na szczęście dla nas ten kap jeszcze nie jest yy, założony, więc teraz trzeba tylko liczyć na to, że będziemy mogli oddawać jakieś fajne strzały, póki, yy, póki nasi nie skapują bazy. Widzimy, że typ cztery Heavy też już jest pewnie yy, w trybie jadę, byle próbować tylko dojechać do kapa, a w taki wyjazd tak pięknej piniaty, jaką jest typ cztery, no to nic tylko korzystać. Oczywiście, kiedy ja nagrywam ten materiał, to jest wierzchołek drzewa na te srogie japońskie kolosy, a w wielu sytuacjach niestety te heaviki japońskie nadają się tylko do tego, żeby rozdawać hapeki na lewo i prawo. Tutaj szkoda tego strzału. I właśnie w tej sytuacji przydałyby się hity, z których to Uwen się wystrzelał na początku. No, na, niekoniecznie dobrze, chociażby tego A M X-a trzynaście pięćdziesiąt siedem. Wydaje mi się, że mając intuicję, zdecydowanie lepiej by było przerzucić się chociażby na burzaka w tamtego lighta. No ale ja se mogę gadać, a nigdy takiego wyniku, jakiego nasz dzisiejszy bohater nie zrobiłem na tym T D ku i pewnie nie zrobię E, ładny strzał w bok Controcaro, ale tutaj wyjechaliśmy poza krzaki, więc dostaliśmy też spota. E, chcemy walnąć jeszcze jedną pestkę. Udaje nam się to, ale też już tutaj nie za darmo, bo dostajemy strzał z uszkodzeniem mm, zbiorników paliwa. Ja bym to już naprawiał, zwłaszcza że gramy bez e, gaśnicy, tylko na racjach bojowych. Też się dziwię, czemu Uwen tego nie robi. Jest to zawsze ryzyko, że byle durny strzał może nas podpalić. A
O, jaki ty kurwa mądry jesteś, mądry.
głupio byłoby się spalić, mając siedem tysięcy sto uszkodzeń już zrobionych na tym T D ku. Wyjazd, dobicie tej T trzy dwójki, no i znowu dostajemy strzał tego samowenta. Tu już jest dużo farta, że tego pożaru jednak nie ma, bo wydaje mi się, że naprawdę Uwen bardzo dużo ryzykował. Controcarro oczywiście skupiony na tym, żeby podjechać do kapa. My to fantastycznie wykorzystujemy. Piąty frag, siedem tysięcy osiemset uszkodzeń. I właśnie to jest to, o czym mówiłem, jeśli chodzi o misję. Ostatnia misja na dwieście sześćdziesiąt to jest chociażby taka, żeby zrobić osiem tysięcy uszkodzeń na T D kach. I dla wielu osób zrobienie ośmiu tysięcy uszkodzeń nawet na tierze dziesiątym na T D ku to nie jest łatwa sprawa. Dla mnie obecnie też nie, bo wot się zmienił, wot przyspieszył, wygląda tak jak wygląda, ja gram gorzej, bitwy wyglądają inaczej. A tu mamy bohatera, który robi prawie osiem tysięcy na chwilę obecną, nie na dziesiątce. Nie na sióde-, nie na, nie na, no, no, na siódemce też nie. Nie na dziewiątce, tylko na ósemce. I jak odda jeszcze jedną pestkę, to zrobi misję na obiekta dwieście sześćdziesiąt. Okej, to tu bym się wkurzył. Tu bym się wkurzył, mając prawie zrobione osiem tysięcy. Nie wiem, jak to poleciało. No ale dobra, będziemy mogli to poprawić. I jest osiem tysięcy uszkodzeń na S U sto trzydzieści P M. Ech. Krzysiu, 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 jak ty to oglądasz, jeśli to w ogóle oglądasz i podsyłasz mi tego swojego I S A sześć z tymi śmiesznymi wynikami, to zrozum, Krzysiu, czemu ja nie biorę powtórek takich, jak tu Uwen ma prawie dziewięć tysięcy na ósmym tierze. czternaście do jedenastu, moi drodzy, pięć fragów, dopiero co wam pokazałem bitwę na B Z-cie, na ósmym tierze zrobiono dziewięć tysięcy uszkodzeń, a tu szykuje nam się też prawie dziewięć kafli, może będzie dziewięć kafli, bo jeszcze jest T dwadzieścia osiem. Nie wiem, czemu, nie pamiętam, czemu sześć fragów tutaj zależało bohaterowi. On mi napisał, że poprawił misję na Excalibura, bo, więc może to nale-, było do Excalibura jakaś misja. A może była na dwieście sześćdziesiąt, żeby te fragi robić. Być może też tak było i nie pamiętam, bo wybaczcie, ja obiekta dwieście sześćdziesiąt robiłem, no już nie wiem, z sześć lat temu. Plus minus jest T dwadzieścia osiem. Widzimy, że tutaj na razie nie ma strzału, bo zależy Uwenowi na dobiciu tego T dwadzieścia osiem. No i teraz pięknie, jest szósty frag, jest specjalista, jest ponad dziewięć tysięcy uszkodzeń. Matko Bosko kochana, chodźmy do rezultatów.
A screeny końcowe wyglądają następująco. Moi drodzy, ale zanim przejdę do podsumowania tego wyniku, chciałem podziękować wszystkim osobom, które zainstalowały Operę G X z mojego przypiętego w komentarzu linka, z mojego reflinka. Dziękuję bardzo wszystkim osobom, które mnie w ten sposób wsparły. Mój drogi widzu, jeżeli nie korzystasz jeszcze z Opery G X albo po prostu chciałbyś mnie wesprzeć, a nie wydawać na to żadnych swoich pieniędzy, to mam do ciebie gorącą prośbę. Ściągnij z przypiętego linka w komentarzu, z mojego reflinka sobie Operę G X, zainstaluj, bo ważne jest, żebyście ją ściągnęli, ale też zainstalowali i przetestuj. Zobacz tę przeglądarkę, może ci się spodoba. Mi osobiście ta przeglądarka bardzo przypadła do gustu i dlatego ją wam e, polecam. Nic was to nie kosztuje, poświęćcie trochę czasu, a może właśnie się przerzucicie na Operę G X, a przy okazji wesprzecie starego dziada, jakim jestem na polskim, wotowskim YouTubie. Dobra, tyle pitolenia, przejdźmy do omawiania szczegółów już tych rezultatów. Mamy tutaj specjalistę, mamy tutaj czołgistę kampera, mamy wsparcie oraz dużego kolibra. Jeśli chodzi o asystę, to było jej całe sto trzydzieści dziewięć, ale Uwen nie wysłał mi tej bitwy na asystę, a wysłał za to na uszkodzenia, bo tych uszkodzeń było więcej niż widzieliśmy w bitwie, bo tam jakieś pestki weszły bez spota. dziewięć tysięcy osiemset sześćdziesiąt dziewięć uszkodzeń i sześć fragów. Prawie dziesięć tysięcy uszkodzeń na T D K na tierze ósmym. Można? Można. Nie wiem, jak takie wyniki się robi, jak trzeba mieć dużo też umiejętności, ale i szczęścia. No ale naprawdę wynik zrywa dachę z, yy, dachę z papu? <laughs> Tak, wynik zrywa dachę z papu, pamiętajcie. Pamiętajcie, że zrywa dachę z papu i tego się będziemy trzymać. Łapka w górę dla naszego bohatera, napiszcie mu jakiś komentarz, pogratulujcie, bo wynik jest naprawdę kosmos. Uwen, gratuluję, nie dość, że przekroczenia dwa tysiące sto expa, to przede wszystkim zrobienie dziesięć tysięcy uszkodzeń na ósmym tierze. Rewelacja. Nie wiem, czy ta bitwa się u kogoś pojawiła, czy się pojawi. Być może, ale nie mam czasu niestety na to, żeby tego śledzić. Cieszę się, że ja mam możliwość nagrania ją na swój kanał. dwadzieścia sześć strzałów oddanych, dwadzieścia trzy trafione, dwadzieścia z penetracją na te dziewięć tysięcy osiemset sześćdziesiąt dziewięć uszkodzeń, sześć tysięcy dwieście dwadzieścia siedem uszkodzeń na dystansie powyżej trzystu metrów. Przejechane dwa kilosy, na czysto zarobione dwieście trzydzieści siedem tysięcy kredytów. Expa wpadło sześć tysięcy siedemset pięćdziesiąt jeden punktów. Bardzo dziękuję za podesłanie mi tej powtórki. Moi drodzy, piszcie w sekcji komentarzy jakieś dobre słowa dla naszego dzisiejszego bohatera. Moim patronom oraz wszystkim osobom, które nie przewijają reklam, jak zawsze pięknie dziękuję za wasze wsparcie. Przypominam o moim reflinku do Opery G X i o tym, że musicie sobie to zainstalować.
No i cóż, jeżeli macie też Instagram, to zachęcam Was do dołączenia do moich mediów społecznościowych, zwłaszcza do Instagrama. Linki do moich mediów społecznościowych macie w opisie filmu. Życzę Wam miłego dzionka i do zobaczenia w kolejnych materiałach. Trzymajcie się. Cześć!